Trzeci tom, czwartego lutego tysiąc dziewięćsetnego roku. Zło płynące ze zniechęcenia i z nieufności. Kiedy przebywałam w stanie pełnego zniechęcenia, zwłaszcza z powodu nieobecności mojej najwyższej dobroci, dziś rano, ukazując się na krótko, powiedział do mnie: Zniechęcenie jest zaraźliwym płynem, który zaraża najpiękniejsze kwiaty i najprzyjemniejsze owoce. Przenika nawet do korzenia, tak iż ten zaraźliwy płyn, atakując całe drzewo, sprawia, że drzewo usycha i staje się wynędzniałe. Jeśli nie można temu zaradzić, podlewając drzewo dobrym płynem, to ponieważ ten zły płyn dostał się do korzenia, wysusza go i sprawia, że drzewo upada na ziemię. Tak właśnie jest z duszą przesiąkniętą zaraźliwym płynem zniechęcenia. Mimo to czułam się nadal zniechęcona i byłam całkowicie skupiona w sobie. Widziałam, że jestem tak niedobra, że nie miałam odwagi wznieść się do mojego słodkiego Jezusa. Mój umysł był tak zajęty, że daremne było dla mnie mieć jak poprzednio nadzieję na Jego ciągłe odwiedziny, na Jego łaski oraz na Jego charyzmaty. Wszystko się dla mnie skończyło. On zaś, niemal mnie karcąc, dodał: co robisz, co robisz? Czy nie wiesz, że nieufność sprawia, że dusza czuje się umierająca? Myśląc, że ma umrzeć, nie myśli już o niczym, ani o nabywaniu, ani o gromadzeniu, by wydać owoce, ani o upiększeniu się, ani o leczeniu swoich chorób. Nie myśli o niczym innym, jak tylko o tym, że wszystko jest dla niej skończone. Nieufność nie tylko sprawia, że dusza czuje się umierająca, lecz także powoduje, że wszystkie cnoty są bliskie wymarcia. Ach, Panie, wyobrażam sobie, że widzę ten nędzny, mizerny, przerażający i drżący upiór nieufności. Całą jego sztuczką jest doprowadzenie duszy do grobu, stosując jedynie metodę strachu. Co więcej, upiór ten ukazuje się nie jako wróg, aby dusza nie mogła wykpić strachu, który on wzbudza, ale jako przyjaciel i przenika duszę tak łagodnie, że jeśli dusza nie będzie ostrożna, kiedy ujrzy go jako wiernego przyjaciela, który razem z nią kona i umiera, trudno jej będzie uwolnić się od jego przebiegłych sztuczek.